Nie pańskie tak, tak szóstego sierpnia, tam nie odkładają.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejsze obrady sesji Rady Gminy w Szreńsku. Serdecznie witam Panią Wójt, witam Panią Skarbnik, Panią Wiceprzewodniczącą Rady Gminy, witam Pana Mecenasa, witam szanowne koleżanki i szanownych kolegów radnych. Szanowni Państwo, pozwolę dalej porządek obrad odczytać sobie z pozycji siedzącej, będzie mi wygodniej, a porządek obrad dzisiejszej sesji przewiduje: punkt pierwszy, otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad oraz protokołu z ósmej sesji Rady Gminy. Punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Szreńsk na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na wójta Gminy Szreńsk. Punkt piąty, sprawozdanie z działalności wójta w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty, interpelacje radnych. Punkt siódmy, wolne wnioski i zapytania. Punkt ósmy, zamknięcie obrad. Szanowni Państwo, czy wszyscy są za przyjęciem przedstawionego porządku obrad?
Tak.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, stwierdzam na tę chwilę na podstawie listy obecności, w tej chwili nasze obrady są prawomocne. Na piętnastu radnych obecnych jest osób trzynaście. Zatem, Szanowni Państwo, przechodzę do punktu drugiego. Przyjęcie porządku obrad oraz protokołu z ósmej sesji Rady Gminy. Za, za przyjęciem porządku obrad również już głosowaliśmy. Teraz przeprowadzę głosowanie za przyjęciem protokołu z siódmej, z ósmej sesji Rady Gminy w Szreńsku. Ja z protokołem się zapoznałem, uwag nie wnoszę. Czy Państwo jesteście również za przyjęciem protokołu z ósmej sesji Rady Gminy? Bardzo dziękuję. Zatem, Szanowni Państwo, zamykam punkt drugi. Otwieram punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Szreńsk na rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Na ostatnich komisjach uchwała ta została omówiona, zatem przejdę do odczytania treści uchwały, a następnie do głosowania. Uchwała Rady Gminy w Szreńsku z dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Szreńsk na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Pomijam podstawę prawną, paragraf pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie dochodów budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Podpunkt pierwszy. Zmniejsza się dochody budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok o kwotę dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy trzydzieści złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze. Podpunkt drugi. Zwiększa się dochody budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok o kwotę pięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze. Punkt drugi. Plan dochodów budżetu gminy z, po zmianach wynosi ogółem czterdzieści jeden milionów czterysta osiemdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych czterdzieści jeden groszy, w tym podpunkt pierwszy dochody bieżące w kwocie dwadzieścia sześć milionów pięćset dwadzieścia siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt jeden złotych czterdzieści jeden groszy. Podpunkt drugi dochody majątkowe w kwocie czternaście milionów dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt siedem złotych. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie wydatków budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Podpunkt pierwszy. Zmniejsza się wydatki budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok o kwotę dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy trzydzieści złotych. Podpunkt drugi. Zwiększa się wydatki budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok o kwotę pięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset złotych. Punkt drugi. Plan wydatków budżetu gminy po zmianach wynosi ogółem czterdzieści dwa miliony osiemset sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset dziewięć złotych trzydzieści trzy grosze, w tym podpunkt pierwszy wydatki bieżące w kwocie dwadzieścia jeden milionów siedemset sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych trzydzieści trzy grosze. Podpunkt drugi wydatki majątkowe w kwocie dwadzieścia jeden milionów dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia dwa złote. Pod, paragraf trzeci. Wydatki na zadania inwestycyjne na rok dwa tysiące dwudziesty piąty nie, nie objęte wieloletnią prognozą finansową zgodnie z załącznikiem numer trzy do uchwały. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i obowiązuje w roku budżetowym dwa tysiące dwudziestym piątym. Uchwała podlega ogłoszeniu. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania, wątpliwości co do treści uchwały? Nie ma pytań, zatem proszę o przeprowadzenie głosowania.
Pani Adamczyk.
Za.
Pan Borowski.
Za.
Pani Fabiszewska.
Za.
Pan Król.
Za.
Pan Kucman.
Za.
Pani Kurlenda.
Za.
Pan Krupiński.
Za.
Pan Mróz.
Za.
Pan Olewnik.
Za.
Pan Paćkowski.
Za.
Pani Ponieważ.
Za.
Pani Szafirska.
Za.
Pan Sztybor.
Za.
Szanowni Państwo, głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za. Uchwała zostaje podjęta jednogłośnie. Bardzo dziękuję za przeprowadzenie głosowania. Zamykam punkt trzeci, otwieram punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na wójta gminy Szreńsk. Szanowni Państwo, również jak w poprzedniej uchwale ten temat omawialiśmy na poprzednich komisjach. Sprawa została rozstrzygnięta, czego wynikiem jest podjęcie dzisiejszej uchwały. Zatem pozwolę sobie odczytać jej treść, a następnie przejdziemy do głosowania. Uchwała Rady Gminy w Szreńsku z dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na wójta gminy Szreńsk. Pomijam podstawę prawną, paragraf pierwszy. Złożoną skargę na działania wójta gminy Szreńsk z dnia siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, data prezentaty dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, uznaję za bezzasadną z przyczyn wskazanych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do uchwały. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy do przesłania stronie skarżącej odpisu niniejszej uchwały wraz z załącznikiem. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, przeczytam jeszcze uzasadnienie do tej uchwały. Pismem dnia siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku pan M D złożył do wojewody mazowieckiego skargę na działania wójta gminy Szreńsk. Skarżący domagał się podjęcia czynności nadzorczych wobec wójta gminy Szreńsk w związku z podjętymi czynnościami polegającymi między innymi na wypowiedzeniu umowy najmu zawartej pomiędzy gminą a skarżącym. Skarżący ponadto wniósł o skontrolowanie legalności działań wójta gminy Szreńsk w zakresie podejmowanych decyzji skorelowanych z treścią żądania, a także zobowiązanie do zapewnienia skarżącemu oraz jego rodzinie godnych warunków mieszkaniowych oraz zbadanie przez wojewodę mazowieckiego działań wójta gminy Szreńsk w zakresie ewentualne naruszenia pozostającego w związku z ochroną zdrowia i życia lokatorów.
Skarżący treść swego żądania oparł na artykule siedemdziesiątym pierwszym i siedemdziesiątym piątym Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, Dziennik Ustaw numer siedemdziesiąt osiem, pozycja czterysta osiemdziesiąt trzy z późniejszymi zmianami, a także ogólnych przepisach wynikających z ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące czwartego roku o pomocy społecznej, to jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy z późniejszymi zmianami oraz ustawie z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące pierwszego roku o ochronie praw lokatorów, mieszkaniowym zasobie gminy i o zmianie kodeksu cywilnego. To jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja siedemset dwadzieścia pięć. Pismem z dnia pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wojewoda mazowiecki na podstawie artykułu dwieście trzydzieści jeden w związku z artykułem dwieście dwadzieścia dziewięć punkt trzeci ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeks Postępowania Administracyjnego, to jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja pięćset siedemdziesiąt dwa z późniejszymi zmianami oraz artykuł czwarty ustęp pierwszy ustawy z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące pierwszego roku o ochronie praw lokatorów, mieszkaniowym zasobie gminy i o zmianie kodeksu cywilnego, to jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja siedemset dwadzieścia pięć. Wezwał Radę Gminy jako organ właściwy do ustosunkowania się do podniesionych w skardze treści. Mając powyższe na uwadze, przewodniczący Rady Gminy w Szreńsku zwołał posiedzenie Komisji Wszystkich Komisji na dzień dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po zapoznaniu się ze skargą i wyjaśnieniami wójta gminy Szreńsk, członkowie komisji na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku uznali skargę na wójta gminy Szreńsk w opisanym przedmiocie sprawy za bezzasadną, co skutkuje podjęciem przez Radę Gminy w Szreńsku uchwały jak w sentencji. Szanowni Państwo, czy pytania są do treści uchwały? Nie ma, zatem proszę, przecho-, przechodzimy do głosowania.
Pani Adamczyk. Pan Borowski.
Za.
Pani Fabiszewska.
Za.
Pan Król.
Za.
Pan Kucman.
Za.
Pani Kurlenda.
Za.
Pan Krupiński.
Za.
Pan Mróz.
Za.
Pan Olewnik.
Za.
Pan Paczkowski.
Za.
Pani Ponieważ. Pani Szafirska.
Za.
Pan Sztybor.
Za.
Szanowni Państwo, głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za. Uchwała zostaje podjęta jednogłośnie. Bardzo dziękuję za udział w głosowaniu. Zamykam punkt czwarty. Otwieram punkt piąty. Sprawozdanie z działalności wójta w okresie międzysesyjnym i oddaję głos, pa, głos pani wójt.
Sprawozdanie między sesjami za okres od dwunastego czerwca do dwudziestego dziewiątego lipca. W dniu piętnastego czerwca uczestniczyłam w drugim festiwalu Bugaja, podczas którego reprezentowało naszą gminę Koło Gospodyń Wiejskich Słowianki Miączyn Mały. Koło Gospodyń Wiejskich zajęło tutaj drugie miejsce, słuchajcie. Z tego miejsca chciałam podziękować Kołu Gospodyń i gratuluję wygranej. piętnastego czerwca brałam udział w zakończeniu sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego Klubu Sportowego Żak. siedemnastego czerwca gościliśmy w Urzędzie Gminy nauczycieli i dzieci ze Szkoły Podstawowej z Proszkowa. dwudziestego pierwszego czerwca zorganizowaliśmy Szreńską Noc Świętojańską. dwudziestego czwartego czerwca brałam udział w K S Zawkrze Mława, gala zakończenie sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. dwudziestego piątego czerwca odbyło się zakończenie sezonu U K S Piłkarskie Asy. dwudziestego siódmego czerwca uczestniczyłam w zakończeniu roku szkolnego w szkole w Szreńsku i Proszkowie. dwudziestego dziewiątego czerwca na zaproszenie mieszkańców Miączyna Małego miałam zaszczyt uczestniczyć w pikniku w tejże miejscowości. szóstego lipca miałam zaszczyt uczestniczyć w widowisku tanecznym, podczas którego odebrałam podziękowania dla Urzędu Gminy i GOK-u za wkład i wsparcie w rozwój tańca. dwunastego czerwca razem z Kołem Gospodyń Wiejskich Słowianki Miączyn Mały reprezentowaliśmy naszą gminę podczas szóstej Spartakiady Kół Gospodyń Wiejskich Powiatu Mławskiego w Chądzynach. dziewiętnastego lipca przy wsparciu wielu osób zorganizowaliśmy Dzień Szreńska, a dwudziestego piątego lipca uczestniczyłam w obchodach Święta Policji. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy pani wójt. Szanowni Państwo, zamykając sprawozdanie, zamykam punkt piąty. Punkt szósty, interpelacje radnych żadne nie wpływały. Punkt siódmy, wolne wnioski i zapytania. I słucham Państwa, czy ktoś ma jakieś pytania, czy chciałby jakiś wniosek. Bardzo proszę.
Pani sołtys z Garkowa Nowego była tutaj u was po tej sesji?
Tak, pani sołtys Garkowa Nowego złożyła pismo do nas i te pismo żeśmy na komisjach czytali wszyscy.
Mhm.
Umówimy się z panią na spotkanie. To te spotkanie będzie w drugiej połowie sierpnia, ponieważ jest teraz sezon urlopowy I tak jak wspomniałem, w drugiej połowie sierpnia zaprosimy Panią na spotkanie. Przedstawimy to, co ustaliliśmy na komisjach, pani, pani sołtys i strażakom, i będziemy dalej negocjować, rozmawiać, co, co w tej sprawie dalej będziemy robić. Natomiast co do umów, tak jak już Państwo wiecie, została decyzja podjęta na, na poprzednim, na, na komisjach poprzednich, no i będziemy to procedować, tak? Czy są jeszcze jakieś pytania z sali? Nie ma pytań, zatem bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, zamykam posiedzenie dzisiejszej sesji. Bardzo dziękuję wszystkim za udział. Życzę udanych wakacji, wszystkim udanych urlopów, bezpiecznych przede wszystkim. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję.
Czekajcie chwilę.